Cześć, witajcie na Szlaku Smaku. Dzisiaj moim i waszym gościem jest Marcin. Marcin, ty pracujesz w POLOmarkecie już kilka lat, natomiast jak długo zajmujesz się tym konkretnym działem, czyli warzywami konserwowymi?
Moja przygoda z POLOmarketem zaczęła się od dwa tysiące pierwszego roku, także trwa już blisko dwadzieścia lat. W dziale zakupów jestem od dwa tysiące dwunastego roku, gdzie od dwa tysiące trzynastego zajmuję się kategorią warzyw konserwowych w marce własnej dla POLOmarketu.
O, czyli to już jest taki poziom ekspert, można powiedzieć.
No skromnie powiem, że może, można tak powiedzieć.
Okej. Marcin, a powiedz mi, dlaczego coraz częściej wybieramy tego typu produkty?
Coraz częściej wybieramy tego typu produkty ze względu tak naprawdę na wygodę, bo paradoksalnie sama, sama produkcja warzyw konserwowych w gospodarstwach domowych z roku na rok spada z racji tego, że jest to proces czasochłonny i po wyprodukowaniu jakiejś tam większej ilości warzyw konserwowych potrzebujemy sporo miejsca do tego, żeby te warzywa gdzieś tam przechować. Tak naprawdę wygoda decyduje o tym, że sięgamy po warzywa konserwowe z półek supermarketów.
Mhm. No dobrze, ale co wobec tego z jakością i ze smakiem?
Jakość i smak są na bardzo wysokim poziomie obecnie. Produkty wyrywkowo są sprawdzane, audytowane są również hale produkcyjne i magazyny producentów, także my w naszym zaczarowanym ogrodzie gwarantujemy klientom wysoką jakość oraz powtarzalność.
Mhm. Czy można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy ten smak, smak tych produktów to jest to, co pamiętamy ze spiżarni babci, prababci czy mamy?
Tak, zdecydowanie możemy tak powiedzieć, że w dzisiejszych czasach producenci dysponują już takimi recepturami oraz technologią, która umożliwia wytworzenie warzyw konserwowych na takim poziomie smakowym, jak robiły to nasze babcie.
Mhm. Dzisiaj prezentujemy kilkanaście produktów, ale jak wygląda pełna gama? Ile tak naprawdę produktów jesteśmy w stanie wybrać w sieci POLOmarket?
No, w sieci POLOmarket z samego zaczarowanego ogrodu jesteśmy w stanie wybrać około czterdziestu produktów, jeżeli chodzi o warzywa konserwowe, i liczba ta stale rośnie.
Mhm. A które produkty cieszą się największym zainteresowaniem?
Największym zainteresowaniem cieszą się z takich produktów na przykład już gotowych do podania, do obiadu. To są na przykład buraczki, sałatka warzywna, ogórek kiszony. Są również produkty, takie składniki do sałatek jak groszek, kukurydza, fasolki i to są produkty, które cieszą się największym, największą popularnością.
Aha. Wymieniłeś ogórka kiszonego i buraczki, czyli tak naprawdę to, co Polacy najczęściej wybierają jako dodatek do obiadu. No to jest się czym pochwalić.
Tak.
To może na koniec, na co należy zwracać uwagę, wybierając produkty konserwowe?
Tutaj jest sprawa troszeczkę utrudniona, ponieważ część produktów jest zamknięta w puszkach, nie widać samego surowca, dlatego musimy bazować na zaufaniu do danej marki. My w Zaczarowanym Ogrodzie jesteśmy w stanie zagwarantować jakość i myślę, że już to zaufanie klientów w pewnym aspekcie sobie zbudowaliśmy i nadal budujemy, bo to nie jest taki łatwy proces. Natomiast jeżeli chodzi o konserwy w słoikach, to tam już jesteśmy w stanie co nieco podejrzeć. Musimy zwrócić uwagę, czy surowiec ma naturalny kolor, czy nie ma żadnych tak naprawdę przebarwień.
Spoglądam w słoik, widzę pięknego, kształtnego ogórka, yy, widzę cudowną czerwoną paprykę, wiem, że to będzie na pewno dobre.
Z zasady tak, chociaż w myśl powiedzenia nie wszystko złoto, co się świeci, różnie to może wyglądać, ale my w Zaczarowanym Ogrodzie staramy się zagwarantować naszym klientom właśnie tą powtarzalność i wysoką jakość produktów.
Marcin, wiem już, jak wybrać, na co zwrócić uwagę i jaki asortyment tak naprawdę dostępny jest w POLOmarkecie, a w jaki sposób przechowywać po otwarciu tego typu produkty.
Najlepiej po otwarciu przechowywać tego typu produkty w lodówce i nadają się jeszcze do spożycia przez kilka dni. Musimy jednak pamiętać o warzywach w puszkach, które najlepiej po otwarciu, jeżeli chcemy przechowywać przez jakiś dłuższy okres w lodówce, należy przesypać do naczynia porcelanowego albo do szklanego.
Mhm. Okej, porozmawialiśmy, a teraz czas na jakąś degustację. Co polecasz?
Moim ulubionym warzywem konserwowym jest produkt, który smakuje odwrotnie proporcjonalnie do tego, jak wygląda, czyli ogórki w musztardzie.
<laughs> Okej, to może spróbuję. Uwielbiam ogórki, szczególnie kiszone i korniszony. Zobaczymy, jak smakują te. Oczywiście nie będę do tego sam. Ciebie również zachęcam.
Z miłą chęcią.
<laughs> Proszę bardzo. Mhm. Po ogóreczku.
Oczywiście.
<laughs>
Na zdrowie.
Mm. Faktycznie, rewelacja. Wszystkie produkty Zaczarowanego Ogrodu znajdziecie na półkach sklepów sieci POLOmarket. Ja bardzo serdecznie zapraszam. Tobie, Marcin, dziękuję. Z wami się żegnam i co?
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Na Szlaku Smaku. Cześć!
Do widzenia.